Siema, tu, no właśnie, nie wiem, czy mogę powiedzieć wyczesany Ali, bo dzisiaj sprzęt nie z AliExpressu. Prosiliście, no to sprawdzam. Kto nie wie, ten niech sprawdzi T P O B, czyli The Pissed Off Barber, czyli wkurwiony barber. Historia marki T P O B jest bardzo ciekawa, ponieważ sam T P O B jest barberem, zrobił swoją markę sprzętu tylko i wyłącznie dlatego, że miał disa z ludźmi, którzy produkują i sprzedają sprzęt barberski. Tak bardzo go wkurzyli, że powiedział, że zrobi swoją markę i że zrobi ją lepiej i że podetnie ceny całemu rynkowi i że jeszcze go popamiętają. No i chyba wszyscy go popamiętają, bo przede mną zakupione metodą na cebulę dwa topowe urządzenia z T P O B, a więc Ghost X i Play, ale o nich za chwilę. Kim jest T P O B? T P O B jest barberem, Brytyjczykiem, obecnie podróżującym, mieszkającym trochę w Wielkiej Brytanii, a trochę w Stanach Zjednoczonych. Tworzył w tym momencie jedną z najbardziej rozpoznawalnych marek sprzętu fryzjerskiego na świecie i w misję swojej firmy wpisał wkurwienie innych firm. Jego marketing jest bardzo agresywny, bardzo charakterystyczny, sam nie pokazuje swojej twarzy, występuje w zielonej masce, e, i jedzie po wszystkich firmach równo, po pierwsze pokazując, że white labelują rzeczy, że te same rzeczy można kupić na AliExpressie, że to są rzeczy, które są niskiej jakości, tak naprawdę obnaża bardzo mocno obłudę tej branży. Ja osobiście, żeby było jasne, nie popieram metod, jakimi T P O B to robi, ale w stu procentach zgadzam się z tym, co mówi, ponieważ będąc gdzieś tam ośrodka w tej branży i pracując na rzecz dużych zachodnich marek, mogę powiedzieć, że to jest gniazdo hydry, świątynia obłudy. Większość rzeczy, które T P O B mówi, większość tych disów, które, które robi, one oczywiście są medialne, ale one są zgodne z prawdą. A teraz trochę o sprzęcie. Zakupione metodą na cebulę. Dlaczego? No bo pomimo tego, że ten sprzęt jest, e, sprzętem, który kosztuje około połowę tego, co porównywalnej jakości sprzęt dużych marek, to mimo wszystko jest to sprzęt dość drogi. W tym momencie nie można tego sprzętu kupić w Polsce. W Polsce nie ma żadnego takiego oficjalnego przedstawicielstwa, nie ma żadnego oficjalnego dystrybutora. E, mamy sklep na Europę, który mieści się w U K. Wysyłka jest albo z U K, albo ze Szwecji. Na tą chwilę dokładnie ta maszynka na stronie T P O B kosztuje sto trzydzieści funtów brytyjskich. Do tego należy doliczyć dwadzieścia funtów za wysyłkę do Polski. No i niestety czeka Cię niemiła niespodzianka, ponieważ Twoja paczka zostanie zatrzymana na cle, zostanie oclona. Jeżeli nie chcesz płacić aż stu trzydziestu funtów za tą maszynkę, można to zrobić trochę inaczej. Gdy zapiszesz się na newsletter do T P O B, tam na tym newsletterze są specjalne kody promocyjne i można wyrwać na nowe produkty nawet trzydzieści procent zniżki za to, że jest się na newsletterze i że zareaguje się na ten newsletter i bardzo dużo osób korzysta z tych newsletterów, to wiem, ale jest jeszcze fajniejsza opcja, bo jak ktoś jest cebulą tak jak ja, to może sobie z takiego newslettera wywnioskować, Że czasami mniej więcej raz w miesiącu ogłaszana jest specjalna wyprzedaż i to są rzeczy, które są ze zwrotów na Amazonie, tak zwane refurbished, odnowione rzeczy. I ja zakupiłem za sześćdziesiąt osiem funtów taki właśnie zestaw, czyli nie sto trzydzieści funtów, a sześćdziesiąt osiem funtów kosztowały mnie te dwa urządzenia. Do tego należy doliczyć dwadzieścia funtów za wysyłkę, a więc sześćdziesiąt osiem plus dwadzieścia, osiemdziesiąt osiem funtów mnie to kosztowało i jeszcze dodatkowo sto sześć i pół złotego cła musiałem dopłacić, pomimo tego, że zmieściłem się w stu pięćdziesięciu euro. No to wiadomo, Poczta Polska, głupie kurwy. Nie popieram metod. Nie wiem, za każdym razem jak zamawiam coś od T P O B, za każdym razem jestem karany cłem, bez względu na to, jaka jest wysokość tego zamówienia, ale moi przyjaciele, którzy również, e, są fanami T P O B, mają podobnie. Tyle wstępu, pewnie czekacie na to, jak to działa. No, zróbmy unboxing. Zaczynamy od, e, Ghosta. To, co najlepsze, zostawimy sobie na potem. E, Ghost przychodzi w takim pięknym, w takim pięknym pudełku. Jest to trymer. Ja kupiłem go sobie w wersji białej, ponieważ uwielbiam białe trymerki. E, co dostajemy? Dostajemy sam trymer ze zdejmowanym tutaj ochraniaczem, gdzie możemy sobie wszystko pięknie wyczyścić i to okienko z powrotem założyć. Mamy stację dokującą, dostajemy kabelek. Niestety nie mamy tutaj ładowania na U S B C, mamy tutaj zwykłe U S B A, ale tutaj jest taki specjalny kabelek od T P O B, więc bez tego kabelka, no sorry, nie naładujesz. No i podłączasz to do, albo do laptopa, albo do zwykłej ładowarki. Mamy tutaj naszego Ghosta. T P O B jasno mówi, że był to jego jeden z pierwszych trymerów i nadal uważa, że jest to jeden z lepszych. Tutaj mamy ostrze X, czyli to ostrze drugiej generacji. T P O B ma teraz ostrze jeszcze trzeciej generacji. No i to jest zajebiste ostrze. Słuchajcie, jak to tnie, no to jest, no naprawdę powiem Wam, że robi, e, robi mega wrażenie, robi mega, mega robotę. Co mogę powiedzieć dobrego o tym trymerze? Przede wszystkim jest mocny, ale nie za mocny. To nie jest jakiś demon prędkości, to nie jest jakiś demon mocy, on jest po prostu mocny. Ale to ostrze tutaj robi robotę, to ostrze odcina piękne linie, pięknie cieniuje. To ostrze jest ostrzem o geometrii typu taper, a więc mamy tutaj troszeczkę tego kąta i trymerek głównie znajduje do tego, że gdzieś tam wyciągam się z tych linii i on pięknie mnie z tych linii wyciąga. Natomiast w każdym scenariuszu, w którym chcielibyśmy użyć tego trymera, on się naprawdę świetnie, świetnie sprawdzi i naprawdę mogę polecić. Co jeszcze tutaj dostajemy? W ogóle on jest, on jest bardzo ładnie zapakowany, ten, ten packaging jest naprawdę mega dopracowany, to jest naprawdę mega fajnie dopracowany. Tu mamy jeszcze takie okienko i w tym okienku mamy jeszcze oczywiście olejek, którego jest za mało, żeby użyć. Mamy tutaj szczoteczkę, której nigdy nie użyjesz, bo po co? I mamy jeszcze tutaj trzy nasadki, no ale tym razem Tym razem one są w różnych kolorach, a więc jeżeli ktoś chciałby użyć tego sobie w domu, na przykład do zarostu albo do jajek, to jak najbardziej można. Ja nie używam takich nasadeczek, raczej nie używam trymera z nasadkami, wolę użyć maszynki z nasadkami, ale jeżeli ktoś używa, to na przykład do przytrymowania brody czy wąsa świetne i jest. Strzyże to genialnie, nie będę się rozwodził, T P O B jest specjalistą, jest kotem w tym, więc absolutnie, absolutnie zajebisty sprzęcior, bardzo tani sprzęt również na stronie T P O B, jak chcesz go kupić tak po prostu, to jest najtańszy trymer, który oni mają, tam chyba jest jeszcze jeden, jakiś chyba slime jest tańszy. Super sprawa. No ale przejdźmy do creme de la creme dzisiejszego, dzisiejszej recenzji, dzisiejszego wideo, czyli T P O B Play. No ja kupiłem wersję krówka, czyli biały z czarnym, e, biały w czarne łaty. Słuchajcie, długo się sadziłem na ten kolor, strasznie mi się podoba to malowanie, strasznie mi się podoba połączenie bieli i czerni w tym sprzęcie. Ja znam ten sprzęt, ja pracowałem już tym sprzętem, znam ten sprzęt, znam jego mocne i słabe strony i zaraz Wam o nich opowiem. No ale najpierw unboxing. Oczywiście, e, ta oto przepiękność przyszła w pudełku, w którym znajduje się otóż stacja dokująca, troszeczkę inna niż jesteśmy przyzwyczajeni. Co jest fajne, to w końcu są naprawdę fajne, gumowe tutaj łapki i ona, widzicie, nie, nie ślizga się nam po stanowisku. Ciach, pięknie tutaj wchodzi, cyk i się ładuje. Dostajemy tutaj nasadki dystansowe. I jeżeli znasz nasadki dystansowe z J R L-a, to to są dokładnie te same nasadki, które są w J R L-u. I one są zajebiste. To są te same nasadki, które czasami się dostaje w B R D Clipie, te same, które się dostaje w Mateshole i w Kulilangu, z bardzo dobrego, fajnego plastiku, świetnie wykonane. To jest naprawdę fajna, fajna wartość, bo one są mega, mega, mega precyzyjne i to naprawdę mega działa. I świetnie to się wklikuje, bardzo fajnie. Ciach, one mocno bardzo siedzą i co mi się szczególnie podoba, to, że ten języczek do zdejmowania nasadki jest długi i można sobie na niego nacisnąć i on jest, on jest długi, nie trzeba tu się siłować z tą nasadką. No to jest super sprawa. W pudełku dostajemy jeszcze, uwaga, narzędzie do zerowania ostrza znane z J R L-a, z Mateshowa. Wkładamy je między jedno a drugie ostrze, wtedy poluzowujemy sobie te dwie śrubki, sobie poluzowujemy, pyk, pyk, ciach i w momencie, w którym mamy to włożone, trzymamy sobie tu, możemy sobie skręcić te dwie śrubki, gdy wymieniamy ostrze albo czyścimy maszynkę albo cokolwiek i pięknie nam się równiusio tutaj wszystko ustawia. Za to ogromne propsy. Mamy tutaj e, Ładowarkę. Ładowarka przychodzi tylko w wersji brytyjskiej, ale no worries, za osiem złotych można kupić sobie tutaj przejścióweczkę, albo jak masz Mate Showa albo Kulilanga, to jest dokładnie ta sama ładowarka, która jest w Mate Show'le i w Kulilangu. Mamy tutaj oczywiście olejek, którego jest za mało, żeby użyć, pędzelek, który jest żartem, to przyszło z obudową ostrza. No i mamy tutaj również śrubokręt, który zdradza pochodzenie całego sprzętu, a więc chociażby po tym śrubokręcie, ale są też inne znaki, można powiedzieć jasno, że T P O B tą otóż maszyneczkę wykonuje sobie w tej samej fabryce, w której wykonywany jest Mate Show, Kulilang i J R L. Po czym wnoszę? No ano mianowicie po tym, że dużo części jest dokładnie tych samych, mamy ten sam śrubokręcik, cała konstrukcja dźwigni, jak i prowadnicy ostrza, jak i wycięć jest bardzo charakterystyczna dla wszystkich produktów ze stajni Mate Show, Kulilang, J R L. Słuchajcie, gdy porównamy te dwie konstrukcje, to jest dokładnie to samo, no tylko obudowa jest troszeczkę inna i mamy tutaj, mamy tutaj też, o proszę bardzo, haczyk wysuwany w jednej i w drugiej tak samo, wysuwany, chowany haczyk. Prowadnice są takie same, mamy dokładnie ten sam system otwierania i mamy ten sam lub bardzo podobny silnik, który ma dwa, dwa biegi, raz, dwa, raz, dwa. No to jest naprawdę najwyższa jakość. To jest naprawdę najwyższa jakość. Tą jakość niesamowicie czuć w momencie, w którym weźmiemy sobie całą, cały sprzęt do ręki. To czuć jakość, po prostu autentycznie, absolutnie, uwierzcie mi, gdy bierzecie sobie po prostu playa do ręki, to macie wrażenie, że on w tej ręce był zawsze. Ona po prostu tutaj pasuje, ta maszynka po prostu, po prostu ona tutaj pasuje. Pierwsza rzecz, jak go weźmiecie do ręki, to powiecie, kurde, ciężki, o Jezu, jaki on ciężki jest. No jest, trochę wagi tutaj jest, ale z drugiej strony jest to maszynka, która jest cudownie wyważona. Tej wagi w ogóle nie czuć podczas pracy. Jakość materiałów, ten plastik jest najwyższej jakości, ten plastik jest gumowany, tutaj mamy gumowany, ten grip jest gumowany, w ogóle to jest plastik, ale on jest gumowany. Ten plastik jest bardzo wysokiej jakości, jest pokryty jakąś taką ciekawą dość teksturką. Jeżeli chodzi o klik, oczywiście, oczywiście cztery kliki, czyli pięć nastawów, wszystko chodzi bardzo mięciutko, bardzo, bardzo precyzyjnie, nie ma żadnych przedklików, zaklików, wszystko wchodzi bardzo, bardzo, bardzo precyzyjnie. Dostajemy tutaj Exoblade, czyli e, typowego fapera, po prostu on się nazywa, e, to ostrze nazywa się u T P O B po prostu Exoblade. E, ono tak samo jak w nowych J R L-ach ma rowki, który, w których ma się zbierać też olejek, żeby rzadziej trzeba było je smarować. Cudownie się tym pracuje, słuchajcie, ale na uwagę zasługuje jeden najważniejszy fakt. Ta maszynka reklamowana jest jako jedna z najcichszych maszynek na świecie i słuchajcie, no jest rewelacja. Ta maszynka jest bardzo cicha. Przede wszystkim T P O B dopracował jedną rzecz. Dźwięk, tembr, pomimo tego, że to jest naprawdę bardzo szybka maszynka, bardzo mocna, o ogromnym momencie obrotowym, to trzeba powiedzieć, że wysokość, ton tego silnika jest bardzo, bardzo uspokajający. Ten ton jest niski, on jest przyjemny. To jest trochę tak, jakby barczysty, wysoki mężczyzna coś mówił, a nie operowa diwa coś śpiewała. Tak bym to porównał. Przede wszystkim bardzo, bardzo, bardzo przyjemny dźwięk. Bardzo cichy i klienci też zwracają na to uwagę. Kurde, jaka cicha ta maszynka, o Jezu. Zwłaszcza jak weźmiesz sobie potem trymer z Babylissa, taki już trochę dojechany, no to powiem Wam, że zestawienie jest srogie. Ewentualnie weźmiesz sobie shaver F X dwa z Babylissa gdzieś tam przy uchu klientowi, przejedziesz po tym, jak z dziesięć minut był miziany tym oto sprzętem i jest to petarda. No więc cóż, jak ktoś by chciał mieć taką absolutnie przemyślana moim zdaniem pod każdym względem. Poza tym, że jest biała i że w te rowki wchodzą włosy i że ja to muszę czyścić, no to ja złego słowa nie powiem. Uważam, że jest to jedna z najlepszych maszynek dostępnych na świecie w tym momencie. Uważam, że jeżeli chodzi o Playa, a wiemy już, że T P O B przygotowuje Playa dwójeczkę i że niedługo po prostu będzie nowy Play o troszeczkę nowym kształcie, trochę lżejszy, trochę odświeżony, trochę mocniejszy. Wiemy, że to się już w tym momencie dzieje. To słuchajcie, ja myślę, że tego sprzętu akurat duże marki powinny się bać, bo sprzęt z AliExpressu oczywiście jakby zdarza się lepszy, zdarza się gorszy, zdarza się genialny, ale tu ta jakość jest absolutnie genialna. I jeżeli to by się pojawiło w Polsce i rzeczywiście jakaś firma dogadałaby się z T P O B, mogę Wam powiedzieć, że negocjacje są naprawdę, naprawdę, naprawdę trudne, bo zdarzyło mi się uczestniczyć w takich negocjacjach handlowych z, z przedstawicielami marki T P O B. Zastanawialiśmy się nad tym, czy, czy, czy nie wprowadzić tego do Polski i no niestety, niestety tutaj, jeżeli chodzi o cło, cenę i cenę końcową, jaką taka maszynka miałaby osiągnąć, no to, to po prostu trochę nie ma sensu. Natomiast jeżeli zamówisz to z Amazona, zamówisz to w dobrej cenie, albo tak jak ja jesteś cebulą i zamówisz to ze zwrotów magazynowych, to czemu nie? Duże marki powinny się bać, absolutnie, bo To jest moim zdaniem jedna z najlepiej wykonanych maszynek na świecie, jedna z najlepiej zestawionych maszynek na świecie. Na pewno pracuję nią zbyt krótko, żeby powiedzieć, jak ona się zestarzeje, natomiast używając Playa w wersji tej pierwszej, tej, tego Playa jedyneczki, który wyszedł, on był z tego co pamiętam chyba w tym, w tym zielonym, zielonym kolorze. Miałem okazję używać takiego Playa, który był przywieziony z U K i miał już grubo ponad osiem miesięcy w momencie, w którym, w którym ja go używałem i podobnie jak w przypadku Mate Showa nie było wielkiej różnicy między nowym sprzętem a sprzętem, który już działał kilka miesięcy, więc wydaje mi się, że tutaj też raczej tego problemu nie będzie. Szkoda, że takie drogie.